W końcu marzenia stały się rzeczywistością. To słowa prezesa Władysława Komarnickiego, które wyraził podczas podpisania umowy z firmą BSI na organizację przez Gorzów imprez cyklu Grand Prix w latach 2011-2015.
Jest to pierwsza taka impreza w historii naszego miasta. <clears throat> Jest to coś, co powinno wzbudzać szacunek dla tego, co się nazywa najwyższy poziom marketingowy na świecie. I to jest 61 lat kibice, którzy przychodzili tutaj na nasz stadion i byli związani z nami na dobre i na złe, to jest dla nich ogromny prezent i dla mieszkańców Gorzowa. Oczywiście też dla Rady Miasta i dla prezydenta, bo gdyby nie współpraca taka, nazwijmy to, jak ja to mówię, ścisła, nigdy byśmy nie fetowali tego zwycięstwa.
Jak stwierdził prezydent Tadeusz Jędrzejczak, tak duże wydarzenie sportowe to nie tylko promocja Gorzowa na skalę światową, to też czysty biznes, ponieważ kibice żużla, którzy przyjadą do Gorzowa już kilka dni przed rozpoczęciem meczów cyklu Grand Prix, będą korzystali m.in. z gorzowskich hoteli, a Gorzów nie musi praktycznie w nic inwestować.
My płacimy za rozbudowę stadionu, który pozostanie majątkiem miasta na kolejne dziesiątki lat. Ten wydatek w tej chwili to jest poziom 22 milionów plus 16 z pierwszego etapu rozbudowy, więc w sumie razem będzie około 40 milionów złotych, ale to jest inwestycja w majątek. Jeżeli chodzi o umowę z BCI, jest to umowa o charakterze handlowym i chcę Państwa poinformować, że w tej umowie partycypuje w 1/4 ceny opłaty z tytułu prawa do organizacji zawodów Klub Sportowy Stal Gorzów. To jest rzecz w Polsce niespotykana, żaden z klubów nie partycypuje w kosztach. I sprawa ostatnia, my z tego tytułu będziemy mieli pożytki, a nie straty, dlatego że to nie jest 13 milionów złotych. Do tej sumy Rada wyraziła zgodę, że mogę zaciągnąć zobowiązania, a jestem człowiekiem oszczędnym i chcę Państwa zapewnić, że jest to suma kilkakrotnie mniejsza.
Podczas spotkania uroczyście pogratulowano Tomaszowi Gollobowi zwycięstwa w indywidualnych mistrzostwach świata. Kapitan gorzowskiej Stali w wielkim stylu wygrał te zawody i jednocześnie przypieczętował swój największy sukces w karierze.
Jeśli chodzi o złoty medal to i o to wszystko, co się działo w tym sezonie, powiem szczerze, że pan prezes z panem prezydentem wierzyli i cały czas mówili, że będzie ten złoty medal. Ja wierząc w te słowa ciężko pracowałem i w Terenzano zdobyłem to, co było moim marzeniem od małego dziecka. Poświęciłem całą swoją młodość. Moimi przyjaciółmi były motocykle, okazuje się dzisiaj. Nie żałuję tego czasu. Gdybym miał powtórzyć tą pracę i ten czas, na pewno bym zamienił na to złoto. Fantastyczne uczucie. Myślę, że Spełniło się to, co tak jak powiedziałem przed chwilką, było moim marzeniem.
Podczas uroczystej konferencji zaprezentowano również wizualizację stadionu żużlowego, jak będzie wyglądał po modernizacji. Stadion, na którym w przyszłym roku rozpocznie się cykl imprez Grand Prix, zostanie oddany do użytku pod koniec marca.